Polska zacznie być na arenie międzynarodowej przedstawiana jako kraj proputinowski, a jest to działanie zgodne z narracją Putina, co też jest kłamstwem. Polscy rolnicy na tych listach są, co znaczy, że będą, mogą być prześladowani.
Moi drodzy, jeżeli posiadacie gospodarstwo rolne i szukacie prawdziwej, niezależnej wiedzy, bez reklam, z ogromną ilością wykładów w formie filmów, które pokazują, jak optymalizować produkcję, w jaki sposób ograniczać nawożenie, w jaki sposób podnosić plonowanie, jakość plonów i tak dalej, to bardzo Was proszę, zapraszam Was na mój portal na hektar wiedzy kropka p l i do aplikacji mobilnej Hektar Wiedzy, na dzień dzisiejszy jedynej w tej części Europy, która zajmuje się tylko i wyłącznie wprowadzaniem najnowszej wiedzy, pokazywaniem wyników doświadczeń, porównywaniem różnych technologii przy braku, całkowitym braku marketingu. A jeżeli znacie jakiegoś rolnika, sami nie jesteście rolnikiem, to proszę wskażcie mu taką nazwę jak Hektar Wiedzy pod domeną hektar wiedzy kropka p l. Potrzebujecie informacji, potrzebujecie pomocy, jak ruszyć, chcecie dostępu do najtańszej opcji, jak wystartować, możecie do mnie napisać prostego es em es a na numer sześć dziewięć sześć zero osiem osiem siedem siedem osiem.
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Kłaniam się nisko, Hektar Wiedzy. Mamy wiosnę, można powiedzieć w lutym. Wysoka temperatura, wegetacja, rolnictwo, nasi rolnicy ruszyli na pola. I zaczyna się rozdarcie, o którym jakiś czas temu mówiłem, a mianowicie to, że wiosna będzie działała niekorzystnie na aspekty związane z protestami. Moi drodzy, dzisiaj mam prośbę do wszystkich z Was, którzy interesujecie się po prostu tym, co jecie, a dokładniej cenami, inflacją i podatkami. Dlaczego? Od jakiegoś czasu doskonale wiecie, ci, którzy mnie słuchają, że wypowiadam się na tematy obecnych sytuacji gospodarczych w Polsce. Bardzo dokładnie to analizuję i staram się zawsze przekazywać Wam jak najlepsze informacje, żebyście jak najlepiej wiedzieli, gdzie leży prawda, bo z tym jest ostatnio w Polsce bardzo duży problem. Często ktoś mnie pyta, panie Czarku, dlaczego Pan oficjalnie nie występuje na protestach? Dlaczego Pan nie zawiera głosu? Czemu Pan nie napędza tej infrastruktury? I dzisiaj bardzo bym chciał wskazać Wam właśnie jedną bardzo istotną rzecz. Gdy stoi się w centrum czegoś, to bardzo słabo widać, bo widać jest często dużo emocji, czasami chaos, ale wątku samego w sobie nie widać. Co dzisiaj mamy w Polsce? Mamy sytuację, w której rolnicy starają się cokolwiek zdziałać. Mamy sytuację w Polsce, gdzie różni politycy przyjeżdżają, obiecują, przyjeżdżają komisarze, przyjeżdżają e, naprawdę posłowie od lewa do prawa.
Obiecują, a najczęściej powtarzają, że no chcieliby to naprawić, ale nie wiedzą jak, bo w sumie to jest złe i może rzeczywiście to jest szkodliwe. I teraz zapala mi się w głowie lampka. Jeżeli chcesz coś zrobić, a jesteś mocowładny, bo masz władzę, bo jesteś ministrem, posłem, deputowanym, europosłem, tych ludzi wymieniać można by w nieskończoność, to po prostu to robisz. Nie mówisz, nie chwalisz, nie obiecujesz, po prostu robisz. Przychodzisz i mówisz, macie to, to, zrobiłem to i to, może będzie lepiej. Co się dzieje w tle obecnych strajków i zamieszania, nazwijmy to gospodarczo-towarowego, między nami a krajem ze wschodu? Mówię krajem ze wschodu, bo jak się użyje nazwy na U, to materiał tnie zasięgi na poziomie Facebooka, YouTube'a również. Moi drodzy, dzieje się to, że w tle podpisuje się dokumenty, które tą sytuację jeszcze bardziej zaognią, pogorszą. Popatrzcie, to jest wycinek z informacją. Jaką informacją? Ano taką informacją, że Unia Europejska dała krajowi zza wschodu, czy na wschodzie od nas, dostęp do Europejskiej Platformy Certyfikacji Produktów Spożywczych i Żywności. Mówiąc po polsku, chodzi o to, że każda firma na, w kraju na U, która będzie chciała wprowadzić żywność do Unii Europejskiej obecnie, z pomocą tej platformy, czyli dostępu do pewnych stron internetowych, będzie tak łatwo te produkty oznaczała i dokumentowała ich obrót, że będzie to jeszcze łatwiej zrobić. I uwaga, to powinni usłyszeć ludzie w całej Europie, dlatego że te produkty będzie łatwiej wprowadzać, ale nie do Polski, tylko do całej Unii Europejskiej. A więc sytuacja będzie się pogarszać. Stąd też macie moje zdanie na temat tego, jak to wszyscy chcą nam pomóc. Jedno mówią, drugie robią. Jednocześnie w tym samym czasie polscy urzędnicy, politycy, jak zwał, tak zwał, można by lepiej mówić, a nie powiem tego słowa, jadą i przepraszają za naszych rolników Ukraińców. I teraz zobaczcie, co się za chwilę wydarzy. Mam nadzieję, że będę złym prorokiem, ale co się wydarzy? Dojdzie do całkowitego odwrócenia biegunowości tego, co teraz widzicie. W najbliższych sześciu miesiącach, sześciu miesiącach, według mnie, Polska zacznie być na arenie międzynarodowej przedstawiana jako kraj proputinowski, jako kraj antyukraiński. Wymaże się z pamięci Europy i ludzi w Europie i nie tylko, bo również na świecie, Polskę jako wizerunek kraju, który wpakował w Ukrainę sto trzydzieści miliardów bezzwrotnego kapitału, a postawi się nas w roli kata.
Kata, który jest prorosyjski, proputinowski. Dlaczego? Bo już się mówi, że polski rolnik działa na rzecz Putina. Już się mówi, że wysypywanie jakiegokolwiek zboża, nieważne, że ono jest gównianej jakości, ale jest to działanie przeciwko ukraińskim rolnikom, co oczywiście jest kłamstwem, a jest to działanie zgodne z narracją Putina, co też jest kłamstwem, bo jest to działanie tylko i wyłącznie zgodne z gospodarką naszą, czyli polską. Idźmy proszę dalej. Zaczyna się szczuć jedną stronę na drugą. Drogi konsumencie, drogi Polaku, nie wiem, czy wiesz, że na Ukrainie oficjalnie, i jest to nieblokowane przez rząd, znajdują się tak zwane strony, gdzie publikuje się wizerunek w formie zdjęcia, imienia, nazwiska, czasami adresu ludzi, którzy stają się wrogami ich narodu. Polscy rolnicy na tych listach są, co znaczy, że będą, mogą być prześladowani. W tym momencie nasze służby powinny to zablokować, a nasz obecny rząd, który bardzo pięknie mówi o ustawie ochraniającej ludność przed mową nienawiści, nie robi z tym nic, a mógłby na przykład powiedzieć, że nałoży na Ukrainę ogromne sankcje w ramach szerzenia mowy nienawiści wobec Polaków. To się oczywiście nie dzieje. Mówi się tylko, że jesteśmy źli, straszni i podli. Jednocześnie po stronie polskiej podjudza się nastroje przeciwko tamtemu krajowi. Ja jestem za młody, ale obawiam się, że my już to kiedyś przerabialiśmy, że już kiedyś mieliśmy zdarzenia historyczne i wiecie, o czym mówię, o tych słynnych, o tej rzezi, kiedy nastawiano naród na naród. Dlatego, że na dzień dzisiejszy, po pierwsze, nieprawdą jest, że ukraiński biedny rolnik traci ogromne ilości pieniędzy na tym, że my coś wysypujemy. Bo to nie ukraiński rolnik, ale potężne firmy, których nigdy właścicieli nie poznacie. Po drugie, nieprawdą jest, że ludzie w Polsce, że Polacy, że polscy rolnicy chcieliby pozabijać ludzi na wschodzie. Nie. My chcemy ochrony naszego rynku. Uczciwie i zgodnie z prawem. Tego chcemy. Idźmy proszę dalej. Biorąc pod uwagę, że pojawiają się różne twarze na tych wszystkich spotkaniach z rolnikami, aż dziw bierze, że nikt nic nie ugrał. Ma się takie wrażenie, że oni przyjeżdżają tylko pogadać po to, żeby karawana jechała dalej, ale w tle. No bo jeżeli ja widzę człowieka, który mówi, chciałbym wam pomóc, a jednocześnie mam świadomość, że ci ludzie podpisują dokumenty, które tą sytuację jeszcze zaognią, to jest to dużo gorsze niż dolanie benzyny do ognia. I wierzcie mi, gdy się stoi z boku, to ma się nieodparte wrażenie, że tych ludzi, tych właściwych, którzy napuszczają stronę na stronę, że W tym całym natłoku tych spotkań ich twarzy i nazwisk w ogóle nie widać. Ja mam takie nieodparte wrażenie, że za chwilę będzie powtórka z historii. Pamiętajcie o tym, że ja dlatego wystosowałem apel o debatę, dlatego wystosowałem prośbę o dziesięć postulatów dla rolnictwa, ponieważ w ten sposób coraz więcej ludzi dowie się prawdy, tej, której nie ma w mediach głównego nurtu. Dzisiaj, gdy patrzę na to, jak umiera patriotyzm w polskich rolnikach, bo chyba tak mogę to nazwać, określić, to zamiast patriotyzmu boję się, że wejdzie złość i nienawiść, bo w pewnym momencie niemoc, w pewnym momencie bezradność właśnie generuje takie emocje. I nasuwa mi się w głowie takie jedno proste pytanie. Czy może właśnie o to nie chodzi? Czy może właśnie nie chodzi o to, aby ludzie sobie skoczyli do gardeł między dwoma krajami, aby sytuację zaognić? No bo jak inaczej nazwiemy stan, w którym wszyscy przyjeżdżają, jedni, drudzy, trzeci, każdy, nawet politycy wrzucają filmiki na granicy, z granicy, przepraszam, jak to wszystko wygląda, a ja się pytam was, kochani drodzy rolnicy, moi drodzy Polacy, czy wy widzicie jakąkolwiek zmianę na plus? Czy wy widzicie poza gadaniem cokolwiek na plus? Czy zauważyliście ograniczenie czegokolwiek? Bo ja tego nie widzę. Ja widzę tylko kłamstwa, oszustwa, powoli oszczerstwa. Za chwilę się okaże, że w całej Polsce mamy terrorystów nazywanych, pol- czy u których źródła są polscy rolnicy. I powiem wam szczerze, że jeżeli to analizuję, myślę, analizuję, myślę, analizuję, myślę, to mam nadzieję, że się pomylę. Ale proszę was, rolnicy, konsumenci, Polacy, przedsiębiorcy, zróbcie trzy kroki do tyłu i zobaczcie, czy tu naprawdę w tym wszystkim nie chodzi o wagon, nie chodzi o tira z towarem, ale chodzi o to, żeby nas skłócić, tylko nie w ramach jednego kraju, ale w układzie międzynarodowym, bo aż się chce powiedzieć, że ma się wrażenie, że za tym wszystkim nie stoi ani strona ukraińskich rolników, ani już tym bardziej strona polskich rolników. Stoją ludzie, których ja twarzy nie znam i nazwiska nie słyszałem. Bo zobaczcie, jak to z boku wygląda. Tam teraz zaczyna się szczucie na nas, gdzie my żeśmy z Europy, i to jest bezdyskusyjny temat, najbardziej pomogli Ukrainie. Nas teraz szczuje się na tamtych i naprawdę zostawiam was z tematem, wypowiedzcie się w komentarzu, udostępniajcie to, żeby jak najwięcej Polaków zobaczyło jedną rzecz. A jeżeli prawda leży gdzie indziej i jeżeli tylko nami jako rolnikami ktoś chce się posłużyć, boję się, że to jest prawda.